Czołem widzowie, nowy kozak w Warszawie. Wiadomości o takiej treści dostałem, prosząc o polecenia ze stolicy, ale widzę, że i Fatima robiła recenzję na mojej grupie Kebsonowe Siły Powietrzne oraz wrzucała recenzję na swój profil Instagram. Niestety nie mogę skonfrontować dzisiaj naszych gustów, zazwyczaj tak się podobnie zgadzamy, bo dziś nie było japraka wołowego, nie był dostępny i musiałem zadowolić się tylko kurczakiem. Zrobiłem fotki, jak wygląda mięso. Jak widać, to już końcówka, bo nawet widziałem, jak zaraz po zdjęciu pan zdejmuje to mięso po prawej i nakłada nową belkę, ale ta wyglądała jak kula mocy. To, co wisi teraz, jest zdecydowanie ładniejsze. Książulo jeszcze tam nie dotarł, zatem ewentualne kolejki będą po jego wizycie, chociaż możecie mi napisać, czy był, czy nie, bo ja nie wiem, nie śledzę wszystkich filmików, ale ja byłem w niedzielę to około godziny 16, czyli w godzinach szczytu i tak większość stolików była zajęta. Lokal ładny, nowy, czas oczekiwania to około 20 minut, ja wziąłem pozycję anielski Turku za 26 zł, sos jogurtowo-miętowy i klasyczny ostry. Widziałem, że na innych stolikach dostępne są sosy, zatem to na plus, a ja z nich dzisiaj nie korzystałem, bo poszedłem nagrać sobie to przed lokal. Kebab z kurczakiem ok, wiadomo, jest to smaczniejsze mięso niż w wszędobylskich lokalach, <clears throat> ale nie było tego efektu, o kurde, ale to dobre. Kurczak ścinany przed podaniem był soczysty i smaczny, ale czegoś mi tam brakowało. Może dlatego, że nastawiłem się na tego japraka i poprzeczkę mieli podniesioną wysoko, jeśli chodzi o smak. Było smacznie, na ocenę 7, ale nic ponad to. Warzywa, sałata, czerwona cebula, pomidor, ogórek, do tego posypane sumakiem z sosem jogurtowo-miętowym. Smakowało to fajnie, w porządku. Dawno sumaku nie jadłem, zatem przypomniałem sobie te smaki. Ostry delikatnie smyrał, ale nie zaburzał smaku. Bułka ogólnie w stylu niemieckich donerów, że wyjadasz sobie jak burgera, ale ja podpierałem się trochę widelcem. Miejsce to na pewno wyróżniające się, ale kurczak w porównaniu do tendura jakoś mniej mi smakował. W ogóle będę robił wielką aktualizację topowych kebabów w Warszawie, to wpadnie jeszcze jedna recenzja z tego lokalu Delikatessen i nagram tego japraka. Odwiedzimy znów Sapko, FS-a, jakieś nowości tam w Dolinie Kebabowej, Zagłębiu Kebabowym sprawdzimy sobie tego Kos Doner, bo jeszcze tam nie byłem, a jest nowy i smaczny, także to będzie w przyszłości. A dzisiaj, tak jak mówiłem, zostawiam notę 7 na 10. Pozdro!